Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Joanna Nawrocka-Rohnka, jestem doktorem nauk o zdrowiu, fizjoterapeutką i co chyba istotne, również mamą. I chciałabym zaprosić Państwa, Was drodzy rodzice, do udziału w projekcie, który nazywa się Zapytaj babcię, zapytaj dziadka, w co się bawili za gagatka. Projekt realizowany jest ze środków budżetowych miasta Poznania i realizujemy go we współpracy z Centrum Inicjatyw Rodzinnych w Poznaniu. Naszymi głównymi odbiorcami projektu będą rodziny, w których znajdują się dzieci w wieku od 0 do 3 lat, ale jeśli macie dzieci starsze, to również zachęcamy do tego, żebyście posłuchali naszych filmów i wywiadów, które będziemy realizować, oraz przeczytali e-booka, którego też przygotujemy jako podsumowanie tego projektu. Naszym pomysłem dla rodzin, które mają właśnie takie maluchy, jest to, aby wspierać ich rozwój i aby spędzać wspólnie kreatywnie czas, wykorzystując ponadczasowe gry i zabawy ruchowe. Będziemy o nich mówić, w każdym filmiku pojawi się zestaw różnych gier i zabaw i będziemy Wam o tym opowiadać. Będziemy też Was bardzo zachęcali do tego, abyście zaangażowali starszych członków rodziny do wspólnych zabaw albo chociaż do podzielenia się informacjami na temat tego, w co Wy jako rodzice bawiliście się, jak byliście mali i w co bawili się dziadkowie, jak byli mali. Jeśli z różnych względów nie ma możliwości do tej bezpośredniej interakcji między dziadkami i między maluchami, a zachęcamy do tego, aby stosować się do wszystkich aktualnych wytycznych sanitarno-epidemiologicznych. Jeśli jest taka potrzeba, jeśli jest taka możliwość, to kontaktować się na przykład z dziadkami zdalnie, wykorzystując telefony czy komputery. Dziadkowie bardzo czekają na kontakt z maluchami. Znam to również z autopsji. Dlatego zachęcamy bardzo serdecznie do tego, żebyście ich angażowali, a to dla Was, jako dla młodych rodziców, też będzie pewne wsparcie, pewna podpowiedź. W ramach tego projektu zrealizowaliśmy już jeden wywiad z panią, która jest babcią. Jest również nauczycielką wychowania fizycznego i ona opowiadała o tym, w jaki sposób ona sama jako dziecko się bawiła, dlaczego to jest istotne, żeby się z dziećmi bawić w zabawy ruchowe i jak ona ze swojego 37-letniego doświadczenia zawodowego widzi pewne rzeczy, które się później pojawiają w wieku nastoletnim i jaki ma to związek właśnie z tym, co robimy z dziećmi w dzieciństwie. Tak więc zachęcam, zapraszam do udziału w projekcie. No i co? Uszy otwarte, oczy otwarte, no i zaczynamy!
Drodzy rodzice, jeśli teraz poprosiłabym Was o to, żebyście przywołali swoje najmilsze wspomnienia z dzieciństwa, to prawdopodobnie byłyby to wspomnienia związane z pewnymi aktywnościami, które odbywały się na dworze. Takie aktywności jak na przykład gra w klasy, czy wiszenie na trzepaku, czy wyprawy nad jezioro, czy wyprawy na grzyby. One się bardzo dobrze lokalizują i dobrze się odtwarzają później z naszej pamięci, ponieważ były wówczas zaangażowane wszystkie zmysły. I były to takie dobre doświadczenia, które się gdzieś tam utrwaliły w naszej głowie. No i jeśli chcielibyście, żeby wasze dzieci miały też takie dobre, miłe doświadczenia, a do tego były sprawne i były zdrowe, no to coś należałoby zrobić, tak? To my jako rodzice jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby te dobre ślady pamięciowe w pamięci naszych dzieci się pojawiały. No ale jak to zrobić, prawda? Opieka nad maluchami, zwłaszcza takimi niemowlakami, często jest nużąca, często jest trudna, często jest dużym wyzwaniem, zmienia też dość mocno życie młodych rodziców. No i tutaj takim niezłym pomysłem właśnie będą rzeczy, które my sami pamiętamy, które my sami mamy już w głowie, które są dla nas miłe, nam się miło kojarzą, są też pewnym naszym takim dziedzictwem kulturowym, który możemy przekazać naszym maluchom. Chciałam Wam też zwrócić uwagę na pewną książkę. To jest książka, która się nazywa Sekret tworzenia wspomnień. Jest napisana przez pana, który się nazywa Meik Wiking i w tej książce on opisuje, jak to robić, żeby te wspomnienia w naszych głowach powstawały i były trwałe, i były dobre. Stworzył też coś, co się nazywa Manifest Pamięci. W Manifestie Pamięci jest napisane między innymi tak. Posłuchajcie. Wykorzystaj potęgę nowości. Zaangażuj zmysły. Podkręcaj emocje, czyli dbaj o to, żeby te emocje były dobrze. Zapamiętaj też rzeczy, które były wyzwaniami i wysiłkiem. Skup się na tym, co robisz. Nadawaj nawet mało istotnym chwilom znaczenie. Opowiadaj anegdoty i na końcu wykorzystaj coś, co się nazywa outsourcing pamięci. Czyli utrwalaj te dobre wspomnienia i dobre chwile. Po co ja Wam o tym mówię? Przecież mieliśmy mówić o grach i zabawach ruchowych. Ale ma to właśnie olbrzymi związek, gdyż my, jako rodzice, będziemy chcieli, właśnie wykorzystując te 8 rzeczy z manifestu dobrych wspomnień, wykorzystać, spędzając czas z dziećmi i wspierając ich rozwój. Jak to zrobić? Jakie zabawy pamiętacie ze swojego dzieciństwa? Jakie rzeczy przychodzą Wam do głowy? Wiele z nich będzie myliło się Wam, nie będziecie do końca pamiętali słów. To jest mało istotne. Istotne jest to, żebyście się dobrze czuli, żebyście się skupili na tym, co robicie z Waszym maluchem, żebyście poświęcili ten czas, jeśli się bawicie w jakąś określoną grę, czy w jakąś określoną zabawę ze swoim małym dzieckiem, to nawet na 10-15 minut wyłączcie telefon, odłóżcie wszystkie inne rzeczy i się po prostu wspólnie pobawcie i się po prostu sami dobrze bawcie. Za chwilę będę Wam opowiadała o zaletach takich gier i zabaw ruchowych, tych ponadczasowych. A tymczasem poproszę Was, żebyście zamknęli oczy i chwilę pomyśleli o tym, jakie takie na szybko przychodzą Wam gry i zabawy do głowy. Przypomnieliście sobie, czy były to zabawy takie jak Stary Niedźwiedź mocno śpi, albo Siała Baba Mak, albo Gra w klasy. Moją ulubioną grą i zabawą z dzieciństwa była gra Piwko, piwko naprzeciwko wywołuje kraj o nazwie, zwana również Wojna. Słuchajcie, takie gry i zabawy, one u dzieci, nawet u tych najmniejszych, po pierwsze ćwiczą pamięć, po drugie pozwalają ćwiczyć koordynację ruchową. Wspierają wszystkie zmysły, wspierają zmysł równowagi, zmysł koordynacji, wzroku, słuchu, ale też czucia głębokiego i czucia powierzchownego, bo w wielu tych grach, o czym zaraz powiem, stymulujemy też receptory czuciowe w ciele dziecka. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że u takich maluchów budujemy pewne poczucie wspólnoty, ale robimy też z nimi trening umiejętności społecznych. Uczymy je współpracy, uczymy je tego, że przy pomocy naszej wyobraźni możemy stworzyć wiele pięknych rzeczy, że czasem potrzebny nam jest tylko patyk i ziemia i możemy wyczarować niesamowite historie, że możemy takie rzeczy robić w domu, że jesteśmy my sami twórcą tego, co robimy, że nie potrzebujemy do tego wielu różnych zabawek, tylko tak naprawdę inni ludzie są nam potrzebni do tego, żeby się dobrze bawić. Takie maluchy, które mają kilka miesięcy, wiadomo, one nie będą świadomymi, takimi bardzo świadomymi odbiorcami tych naszych działań, ale wszystkie rzeczy, które będziemy robili, ważne jest, żebyśmy mówili na wprost do dziecka, żebyśmy patrzyli na dzieci, żebyśmy mówili wyraźnie, żebyśmy z tym dzieckiem nawiązywali interakcję, żebyśmy próbowali znaleźć jakąś formę komunikacji, żebyśmy je też dobrze obserwowali i przyglądali mu się, bo jeśli jesteśmy ileś już czasu z dzieckiem w domu, to umiemy rozróżnić to, czy to jest płacz, który wynika ze zmęczenia, znużenia, z bólu czy z głodu. Więc odczytujmy sygnały, które wysyłają nam nasze dzieci, a jeśli się chcemy pobawić z naszym dzieckiem, to też odpowiednio przygotujmy sobie przestrzeń. Z takim maluchem, który skończył 3 miesiące, to tak naprawdę najlepszym miejscem na zabawę będzie podłoga. Myślę, że dla wielu z Was nie jest to już jakimś wielkim zaskoczeniem, że podłoga jest takim dobrym miejscem do bawienia się z dziećmi. Istotne jest to, aby podłoże, na którym dziecko leży, było takie lekko sprężynujące. I takie maty różnego rodzaju, które można kupić, będą się bardzo dobrze sprawdzały. One będą dużo lepsze niż różnego rodzaju bujaczki, leżaczki, gdyż takie twarde, ale lekko sprężynujące podłoże będzie dziecku dawało informację zwrotną. Ono też będzie sprzyjało temu, aby prawidłowo kształtowało się napięcie mięśniowe z przodu i z tyłu ciała. No i taki maluch też na pewno nie wypadnie, skoro leży już na ziemi. Istotną rzeczą jest to, żebyśmy przypilnowali, żeby przestrzeń dookoła była bezpieczna, bo nawet jeśli nasz maluch dzisiaj się nie przemieszcza, to nie jest powiedziane, że nie będzie się przemieszczał jutro i z całą pewnością <laughs> zrobi to, kiedy nie będziecie patrzeć. I jest bardzo dużo dzieci, które właśnie w tym pierwszym okresie trafiają na przykład do szpitala, gdyż dziecko leżało na łóżku i spadło z tego łóżka. Tak? Jeśli dziecko będzie leżało na podłodze, no to nie będziemy mieli tego ryzyka. Zwróćmy też uwagę na to, żeby dziecko w ciągu dnia, takie malutkie, było dużo przy oknie. Żeby nawet jeśli nie wychodzimy na dwór, żeby miało szansę być wystawione na działanie promieni słonecznych. To jest istotne bardzo nie tylko z punktu widzenia wytwarzania witaminy D w naszym organizmie, która reguluje na przykład rytm okołodobowy i takie maluchy, które właśnie mają szansę w ciągu dnia być na dworze albo być przynajmniej w jasnych pomieszczeniach, no to one dużo szybciej uczą się, kiedy jest dzień, a kiedy noc, ale o tym, jak aktywności fizyczne i jak światło dzienne wpływa na ten rytm okołodobowy, co to jest i jak to działa w naszym organizmie, to porozmawiamy sobie z młodą mamą, z panią, która jest antropologiem, też specjalistką zdrowia publicznego i specjalistką medycyny snu. Ona nam właśnie o tym opowie i porozmawiamy sobie o śnie, bo przecież to jest olbrzymi, olbrzymi, może nie problem, ale olbrzymie wyzwanie dla wielu rodziców. Jak sobie to wszystko poustawiać, mając niemowlaka w domu. Ale wracając do tego, co mówiłam, tak? Nasze maluchy, kiedy z nimi jesteśmy, kiedy się z nimi bawimy, one wielu rzeczy się uczą i my jako rodzice możemy ten rozwój wspomóc, tak? Właśnie między innymi tym, że będziemy je kładli na podłogę, że będziemy je kładli przy oknie, że będziemy dbali o regularne wychodzenie na dwór. Oczywiście aktualnie w sytuacji takiej, jaką mamy sanitarno-epidemiologicznej, to też będzie trochę utrudnione. Jeśli macie szansę wychodzić w miejsca, w których jest mała ilość osób, to jednak z takimi maluszkami warto to robić, warto regularnie wychodzić na dwór, warto dbać o to, żeby codziennie realizować zieloną godzinę i to są nawet zalecenia WHO, a kraje skandynawskie mówią nawet o 3 zielonych godzinach, żeby codziennie realizować, ale oni są też tak naprawdę pomysłodawcami zielonych przedszkoli i przedszkoli leśnych, które się cieszą coraz większym powodzeniem. O tym też Wam opowiem, o tym, dlaczego kontakt z naturą jest ważny dla maluchów, jak można tutaj budować tą pozytywną relację i o tym, co robić z dziećmi na dworze też, takich zabawach i grach z Waszego dzieciństwa też opowiem, nic się nie martwcie. Więc reasumując to, co do tej pory powiedziałam. Takie gry i zabawy ruchowe, one powinny przynosić korzyści dla wszystkich członków rodziny, tak naprawdę, dla tych mniejszych i dla tych starszych. Dla rodziców będą pozwalały bawić się z dzieckiem, przypominać sobie dobre czasy, a równocześnie tworzyć te dobre wspomnienia pamięciowe. Wiele takich drobnych rzeczy, które możemy robić z maluchami, tak naprawdę jest w naszej głowie. To są rzeczy, które nie wymagają od nas dużego zaangażowania. Czasem się tylko musimy nad nimi chwilę zastanowić, a później będziecie już je robić odruchowo. Tak więc teraz przejdziemy sobie do takich zabaw, przyśpiewek, może lekkich rymowanek, które dobrze stosować już u takich dzieci, które są najmniejsze w pierwszym roku, a tak naprawdę nawet w pierwszym półroczu dzieciństwa. Jesteście ciekawi jakie? Już Wam opowiadam.